Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, zgodnie z obietnicą z zeszłej niedzieli powiemy sobie parę słów o wodzie święconej używanej do konsekracji nowych świątyń oraz rekoncyliacji zbezczeszczonych. Wytłumaczę za chwilę, co to znaczy, to mądre słowo rekoncyliacja. Traktujemy to po trosze jako ciekawostkę z dawnych zwyczajów używanych przez Kościół, który poświęcenie świątyni traktował jako jedną z najbardziej majestatycznych ceremonii religijnych i używał do tego wody tylko przez biskupa poświęconej. Wyjdźmy od stwierdzenia, że Kościół jest niebem na ziemi. Więc nic dziwnego, że nienawiść szatana i jego niewolników, złych ludzi, kieruje się przeciwko temu domowi. Często w historii bywał on burzony bądź bezczeszczony. To ostatnie następuje wskutek wielkich przewinień popełnionych w domu Bożym. Oto niektóre z nich, jakie podaje dramatyczna historia Kościoła. Rozmyślne zabójstwo, przelanie krwi, wprowadzenie fałszywego kultu do świątyni, pogrzebanie osoby imiennie wyklętej. Kilkanaście lat temu głosiłem rekolekcję na Ukrainie w okolicach Stanisławowa. Dziś to Iwano-Frankowsk się nazywa. W parafii ormiańskiej, gdzie w czasie tej słynnej rzezi wołyńskiej bandy UPA wymordowały w czasie rezurekcji na mszy świętej proboszcza i całą parafię. I potem była rekoncyliacja tej świątyni, czyli przywrócenie do Bożego kultu na nowo tej świątyni. Proboszcz mi jeszcze pokazywał ślady krwi na ścianach, gdzie dokonano tego mordu w czasie rzezi wołyńskiej. Dopóki świątynia nie zostanie na nowo poświęcona, nie wolno w niej sprawować obrzędów religijnych. I musiała czekać ta świątynia od 43 roku do tam 2000 któregoś.
Wspomnieliśmy, że woda święcona użyta w tym celu ma być poświęcona przez biskupa. I w jej skład ma wchodzić woda, sól, popiół i wino. Dlaczego te cztery składniki są tak istotne? O wodzie i soli to obszernie mówiliśmy sobie w naszych rozważaniach, więc nie będziemy powtarzać, a zajmiemy się dzisiaj popiołem i winem. Dlaczego Kościół używał popiołu? Bo popiół u wszystkich narodów był symbolem boleści i pokory. Czytamy w księdze Hioba o jego cierpieniach: posiekł mnie raną na ranę, także uszyłem wór na skórę moją i okryłem popiołem moje ciało. W Księdze Machabejskiej, opisującej dramatyczną epopeję narodu żydowskiego, czytamy, że żołnierze Judy Machabejczyka, widząc niezliczone zastępy wrogich wojsk króla Antiocha oraz ruiny w całej krainie palestyńskiej, rozdarli swoje szaty i posypali głowy popiołem. Z księgi proroka Jonasza dowiadujemy się, że król Niniwy, chcąc uniknąć wraz z ludem swoim zatracenia, zrzucił z siebie szaty, oblógł się w wór pokutny, zszedł z tronu i usiadł w popiele. I tak moglibyśmy ze Starego Testamentu przytaczać wiele innych podobnych wydarzeń. Wszystkie one świadczą o jednym, mianowicie, że zawsze ilekroć człowiek upokorzy się przed Bogiem, aż do posypania głowy popiołem, tyle razy zostaje wysłuchany. Dlatego, że czyniąc taki gest, stawia siebie we właściwej relacji do Boga. Istotnie przed Bogiem jesteśmy tylko prochem i popiołem. Pamiętacie piękne słowa księdza Piotra z Dziadów Adama Mickiewicza? Czymże jestem, Panie, przed Twoim obliczem? Prochem i niczem. Ale gdy nicość swoją wyspowiadał, ja proch będę z Panem gadał.
Te słowa księdza Piotra wyrażają prawdę, że pycha to największa zapora dla łaski Bożej. I ona zostaje usunięta i miłość ojcowska, nie znajdując żadnej przeszkody, spływa na człowieka w postaci przebaczenia bądź oswobodzenia, bądź męstwa, stosownie do potrzeby, o jaką człowiek prosi swego Stwórcę. My, rozpoczynając czas Wielkiego Postu, Środę Popielcową, posypujemy w kościele głowy swoje, bo chcemy wejść w tę właściwą relację nikłego stworzenia z potężnym Stwórcą. Ale popiół, który zostaje zmieszany z wodą konsekracyjną, nie jest już symbolem pojedynczego człowieka czy jakiejś społeczności, ale wyobraża pokorę Boga człowieka, tego przedstawiciela całej ludzkości. Istotnie Jezus Chrystus posunął pokorę do najwyższego stopnia, bo aż do wyniszczenia siebie. I Kościół wierzy, że popiół, symbol wcielonego Syna równego Ojcu, który dobrowolnie stał się prochem, wywrze potężny wpływ na serce Boga Ojca i ten okaże miłosierdzie grzesznemu światu. Tyle o popiele. A teraz o winie. Dlaczego Kościół używał wina do poświęcenia świątyni? Jak popiół jest symbolem człowieczeństwa Słowa wcielonego, tak wino jest symbolem radości, mocy i życia, czyli wyobraża bóstwo Słowa, które nadaje wodzie, soli, popiołowi nadnaturalną moc poświęcania rzeczy zbezczeszczonych i oczyszczania skalanych. O ozdrowieńczych walorach wina przekonuje nas sam święty Jan Chryzostom, który powiada, że wino, wyobrażając siłę, dodaje jędrności żołądkowi, wzmacnia jego siły, oddala smutek, zaszczepia wesołość, podtrzymuje przyjaźń. Stworzone też zostało na ten cel, a nie dla upijania się.
Podobne skutki tylko w porządku moralnym wywiera, tak jak wino, sam Bóg. Stąd wino jest symbolem bóstwa. Działający w XVII wieku jezuita Korneliusz a Lapide, który zasłynął z publicznych debat między katolikami a protestantami organizowanymi w Antwerpii, powiada, że wino zostało dane ludziom zamiast drzewa żywota. Wino jest symbolem słowa wcielonego. Jak na winnej latorośli, słabym i wątłym drzewku, są winne jagody, zawierające sok przedziwnej dobroci i mocy, tak podobnie w człowieczeństwie Chrystusa przemieszkiwa pełność Jego bóstwa, pierwiastek życia, który swą mocą cały świat upoił. Czy dziwić się należy, że Kościół takiej wody święconej zmieszanej z popiołem i winem używał do konsekracji i rekoncyliacji, czyli przywrócenia miejscom sprofanowanym charakteru sakralnego? I takiej też zapewne wody powinien użyć nowy papież przy rekoncyliacji Bazyliki Świętego Piotra w Rzymie, parę lat temu sprofanowanej kultem bóstwa amazońskiego Pachamamy. Myśmy w naszej świątyni przepraszali Boga za ten grzech. Oczywiście, jeśli odpowiedzialnie ten nowy papież będzie pełnił swój urząd, czyli będzie strażnikiem czystości wiary katolickiej, która jedynie gwarantuje zbawienie. Jak o tym jasno mówi przed chwilą wspomniany przeze mnie jezuita Korneliusz a Lapide, że wszystkie inne wiary odmienne od prawdziwej wiary, a nawet jej wprost przeciwne, nie są wiarą, ale wiarołomstwem, które nie prowadzi do nieba, ale do piekła. Ale tej wody święconej, w której wino jako jeden z jej elementów symbolizuje boską naturę Jezusa Chrystusa, należałoby użyć nie tylko do rekoncyliacji Bazyliki Świętego Piotra w Rzymie, ale również do solidnego poświęcenia instytucji Stolicy Apostolskiej w celu przywrócenia ich do właściwego funkcjonowania, jak choćby dawne Święte Oficjum strzegące nienaruszalności nauczania Kościoła.
Dziś niestety jest ten urząd do rozmywania prawdziwego nauczania doktryny katolickiej, a to naraża ludzi wierzących na utratę zbawienia. Zwłaszcza osoby, które stoją na czele tej dykasterii, należałoby porządnie wykąpać w święconej wodzie. Bo niestety z bólem to trzeba powiedzieć, ich nauczanie jest jak rozwódka, bo zmaterializowane, czyli ograniczone do tego, co przyrodzone, ziemskie. Świat nadprzyrodzony wydaje się dla nich jak Ameryka przed Kolumbem. Może i jest, a może i go nie ma. Rozdzielają to, co Bóg złączył, czyli porządek naturalny z porządkiem nadnaturalnym. Stąd i nauczanie Kościoła, zamiast być orłem latającym pod otwartym niebem, które zsyła obfitość łaski na ludzi wierzących, staje się kretem, którego środowisko nie przepuszcza promieni prawdziwego światła. I co ten kret porabia? Ryje pod skalnymi fundamentami naszej wiary i buduje systemy kruche jak piasek, prawi głupstwa, a czasem nawet wyrwie się z bluźnierstwem i to bezczelnie, publicznie. Oto stojący na czele tego urzędu ogłaszał w zeszłym tygodniu publicznie, że będzie przychylnym okiem patrzył na błogosławienie par zboczeńców w kościele, czyli profanował świątynię. Cóż to jest, jeśli nie trzecia z pokus, jakie diabeł wytoczył przeciw Chrystusowi na górze kuszenia? Świat jest w moich rękach, a Ty, Boże, oddaj mi pokłon. Co usłyszał w odpowiedzi ten ojciec kłamstwa? Idź precz, szatanie, Panu Bogu kłaniał się będziesz. I ta sama pokusa jest oferowana Kościołowi, tej żywej szacie Chrystusa. Oddaj pokłon grzechowi sodomskiemu, zrównaj go z cnotą i w imieniu Boga jeszcze mu pobłogosław w świątyni katolickiej.
I zamiast spodziewanej odpowiedzi kapłana reprezentującego na ziemi Chrystusa, idź precz grzechu sodomski wraz z jego praojcem, jest jego aprobata i bluźniercze udzielanie błogosławieństwa Bożego temu grzechowi. Jest to nic innego jak zaprzeczenie bóstwa Bogu. Bo skoro Bóg ma błogosławić poczynaniom diabła, to znaczy, że Bogiem jest szatan, a Bóg został zdetronizowany i ma diabłu służyć. Basta, tego za dużo. Są grzechy cudze, znamy je z naszego pacierza, przed chwilą odmawialiśmy. I w tych jako ksiądz nie mam zamiaru uczestniczyć. I zachęcam kapłanów całego Kościoła katolickiego, by temu z całą mocą się przeciwstawili. Jeśli zjawiliby się czcigodni kapłani w waszych świątyniach, ludzie chcący od was błogosławieństwa grzechu sodomskiego, to weźmijcie porządną miotłę i przeczepcie im tak skórę, żeby zapamiętali do końca życia. A jakby się znalazł jakiś głupi duchowny, który by chciał błogosławić taki grzech, to niech jemu parafianie przetrzepią skórę tak, żeby mu rozum wrócił z pars inferior corporis, czyli z dolnej części ciała na swoje miejsce. A tego urzędnika watykańskiego normalni jeszcze biskupi, bo kapłani nie mogą, bo by wpadli w kary, ale normalni biskupi winni wrzucić do kadzi z wodą święconą, służącą do rekoncyliacji świątyni i porządnie go wymoczyć, by woda przypomniała mu, że i jego ciało jest świątynią Ducha Świętego. Popiół w niej zawarty niech mu przypomni, że przed Bogiem jest prochem i niczym. A wino niech mu przypomni o boskim majestacie Syna Bożego, któremu jako kapłan ma służyć, a nie kłaniać się światowym grzechom, bo diabeł tak chce. Grunt to skuteczny argument. Czasami kija trzeba wziąć. A ten takim będzie, gdy jeszcze go poprzemy za tego delikwenta modlitwą i postem. Bo jak mówi przysłowie, gniew Boga nie argumenta, lecz modlitwa i pokuta łagodzi. Dlatego Chrystus składa jako baranek ofiarę przebłagania również za nasze grzechy tu na naszym ołtarzu.
Kochani, zegar wybił, to zakończmy nasze blisko półroczne rozważania o jednym z ważnych sakramentaliów, jakim w Kościele katolickim była, jest i pozostaje nadal woda święcona, tylko jej używ.